Wstąpił wicher, nie wiem skąd, zdmuchnął piaski czasu, niech to was orzeźwia jak po burzy barwny zapach lasu. Chwała temu domowi, chwała jego słuchaczom, niech te słowa radują tych, co w głębi duszy płaczą. Swoje fundamentem wiary, biodra lekkiej stopy, w burzowych chwilach nie rozpuszczą ich żadne podtopy. Czas najwyższy oczyścić swej duszy świątynię, usuń z niej obrazy bożków, bo toną w żałobnym dymie. Dusza odczuje Eden, odbiją to twoje oczy, w ciemnej dolinie wzrok sowy i nic cię nie zaskoczy, spokój wypełni ciało, niczym naczynie do końca. Twoja gałąź nie uschnie, będzie wiecznie kwitnąca. Nie widzieli, uwierzyli, maszerującym ku chwale. Cześć wam, bo chylicie czoła przed Najświętszym Panem. Świat dryfuje martwy, jedno wielkie zwiedzenie. Powstań z martwych, zacznij żyć, Panie, proszę o widzenie, widzenie.
Dobra, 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 to już ta chwila. Raz, dwa, trzy, swoje zaczynam. Ręce w górę, wszyscy chórem. Po górach się niesie bilard. Czaisz ten klimat? To mój tlen, ja tym oddycham, to wypełnia me serce. Powiem więcej, płynie w żyłach. Znów potok słów, bo się serca wydobywa. Czysty przekaz, na co czekać? Rozwiń żagle i wypływaj. Na ocean życia kurs obieraj, cel zdobywaj. Wiele do odkrycia, uwierz, stań i walcz, wygrywaj. Życie pędzi, czas mija, coś się kończy, coś zaczyna. Ktoś umiera, ktoś się rodzi, ktoś da życie, ktoś zabija. Biorę klucze, zawijam i puszczam to na głośnikach. Wstaję rano i ruszam, by do skutku doszła płyta. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, Panie Boże, czuwaj nad wszystkim. Chroń od złego, prowadź, amen. Prowadź do przodu dalej. Pozwól zgrać wszystkie wokale, poukładać to wszystko i ogarnąć życie całe.